Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj będzie odcinek o 5 najlepszych konsolach do kwoty 200 zł. Jest to kwota dość mała, jeśli chodzi o kupno konsoli, ale jest parę fajnych propozycji, które możecie kupić właśnie do tej kwoty. Oczywiście mówimy tutaj o raczej używanych rzeczach niż nowych, to trzeba też mieć na względzie. No i dobrze, a tutaj sobie przygotowałem parę zakładek i zaczniemy sobie od konsoli przenośnej, którą jest Nintendo DS. Jest to bardzo fajna konsola od Nintendo, na którą wyszło bardzo wiele gier. Jest to konsola, jest to jedna z najpopularniejszych konsol ogólnie, jakie wyszły, a tym bardziej jeśli chodzi o konsole przenośne. Tutaj akurat znalazłem Nintendo DSi. I teraz jeszcze tylko powiem, że wszystkie te konsole to nie było tak, że jakoś specjalnie ich szukałem długo. To jest tak, że wszedłem na Allegro, przejechałem sobie po liście i sobie po prostu te konsole znalazłem. Żeby powiedzmy, to są konsole, które możecie dostać w tej kwocie, nie starając się jakoś bardzo szukać ofert, przecen jakichś, tylko wchodzicie na Allegro i powinniście mniej więcej sobie gdzieś znaleźć w tych cenach te konsole. No. Oczywiście tutaj też DS, to jest wersja Nintendo DSi, są też tańsze Lite i Fat, który możecie nawet znaleźć poniżej 100 zł, chociaż teraz nie wiem, jak dokładnie to jest z tymi cenami, bo to naprawdę wszystko rośnie w ostatnich czasach. I to jest naprawdę bardzo porządna konsola od Nintendo. Jest to konsola przenośna, macie tutaj wiele fajnych gier pokroju od jakichś Mario, Pokemony, no wiele takich tytułów, które mimo wszystko są ekskluzywami dla konsol Nintendo, ale nie tylko. Biblioteka jest naprawdę duża, bo to są tysiące gier. Swego czasu była to jedna z popularniejszych konsol ogólnie. Była to jedna z pierwszych, była to pierwsza w sumie taka mocniejsza konsola, jeśli chodzi o konsole przenośne. I właśnie dlatego polecam bardzo konsolę DS. Następną konsolą jest bardzo znany Xbox 360. Jest to konsola, która ma już swoje lata, ale ma naprawdę bogatą bibliotekę gier. Są to gry dobre. I cóż, no chyba tej konsoli nie trzeba za bardzo przedstawiać. Jest to dobry sprzęcik, na którym możecie zagrać w troszkę starsze tytuły.
Jest to konsola sprzed dwóch generacji. No ja tutaj znalazłem z dwoma Fifami jakimiś za 149 zł. Konsole te naprawdę można znaleźć po fajnych cenach. Wydaje mi się, że nawet jakby się poszukało jeszcze bardziej, jesteśmy w stanie znaleźć tą konsolę poniżej 100 zł. Można kupić do tego Kinecta i się fajnie też bawić z rodziną, na przykład grając w jakieś gry ruchowe. Można sobie grać w samemu, ze znajomymi. Wiadomo, jak to na konsoli takiej tego typu. I cóż, o Xboxie to chyba będzie tyle. Naprawdę bardzo fajna konsolka w dobrej cenie. Następnie PlayStation 3, też bardzo dobra konsola, sporo dobrych ekskluzywów, naprawdę bardzo fajnie się tutaj to wszystko prezentuje. PlayStation 3. No tutaj znalazłem właśnie w sobie konsolę za 200 zł. I jak już mówiłem, bardzo dobra konsola, na której mamy sporo dobrych ekskluzywów. Mamy takie gry jak The Last of Us, Heavy Rain i sporo jeszcze innych tytułów. Demon's Souls na przykład. Także mamy troszkę nowszy tytuł jak GTA 5 i inne, tak samo jak na, zresztą jak na Xboxa 360. A oprócz tego właśnie duża biblioteka gier. Oczywiście te wszystkie gry są w miarę przystępnej cenie, bo zaczynają się od dosłownie kilku złotych do kilkudziesięciu, wiadomo, są tytuły troszkę droższe niektóre, ale zwykle nie przekraczają te gry mimo wszystko tych 100 złotych. I naprawdę można się bardzo dobrze przy tym bawić. Kolejną konsolą jest troszkę wcześniejsza wersja, czyli PlayStation 2, znaczy wcześniejsza generacja właściwie konsoli. PlayStation 2, tu znalazłem taką w takim średnim stanie, to prawda, ale za powiedzmy 120 zł jesteśmy w stanie bez problemu znaleźć tą konsolę w cenie około 100 do 200 zł. Tu jest akurat wersja Slim, ona jest ogólnie tańsza. I też konsola, która swego czasu była najpopularniejszą konsolą chyba na świecie. Konsola która ma bardzo dużą bibliotekę gier, ma gry dobre, gry średnie, a przede wszystkim ma gry tanie. <laughs> Ma bardzo tanie gry, większość gier to naprawdę kwota do maksymalnie kilkudziesięciu złotych. Oczywiście są gry droższe i tańsze, ale mimo wszystko jest bardzo duża biblioteka gier, które naprawdę nie przekraczają kilkudziesięciu złotych. Więc jeśli ktoś nie miał jeszcze styczności z tą konsolą, naprawdę bardzo fajny wybór. No i kwota też, cena tej konsoli nie jest za duża, bo to kwota około 100-150 złotych.
No i ostatnią konsolą będzie tutaj Nintendo Wii. Kolejna konsola od Nintendo, taka znalazłem za kwotę 200 zł, tu chyba nawet z pudełkiem jest. I konsola też bardzo fajna też. To są akurat Wii, PlayStation 2, to są konsole, które naprawdę swego czasu biły rekordy popularności. Ma ta konsola bardzo dużo gier, dobrych gier. Ceny są różne oczywiście, ale mimo wszystko możemy znaleźć naprawdę bardzo dobre tytuły od Nintendo, czyli wiele ekskluzywów na tą konsolę. Mamy kontrolery ruchowe, coś, co wprowadziło właśnie tutaj Nintendo. I cóż by jeszcze tu powiedzieć, no biblioteka, duża biblioteka gier, dobrych gier w miarę przystępnej cenie. Wiadomo, mamy niektóre gry są droższe, te lepsze, ale mamy też sporo tańszych gier, które też warto mimo wszystko ograć. No i tak się prezentuje moja lista. Napiszcie, czy jeszcze byście coś tutaj dodali do tych konsol. Być może jeszcze zrobię jakąś inną listę, może poszukam jakoś bardziej jeszcze i spróbujemy ogarnąć może jeszcze tańsze konsole. Może jeszcze jakieś inne przedziały cenowe. Spróbuję też poszukać. No i zobaczymy, jak to jeszcze będzie wychodziło. No a póki co ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach i do zobaczenia. Cześć!